Cześć. Jak widzicie, brakuje tutaj kółka podporowego w tym moim pługu Overum, ale to jest skutek tego, że miałem małą awarię, to znaczy nie poszczęściło mi się i delikatnie zahaczyłem o takie drzewo rosnące na granicy. I cóż poradzić, no nic się nie poradzi. Na początek pękła ta śruba. Zaczepiłem jeszcze o pień drzewa kołem. Z koła się ściągnęła trochę opona, powietrze zeszło. To mówię, jeszcze troszkę pospawam. Gwintu trochę było, troszkę przekręciłem, poregulowałem, mówię, może jeszcze pochodzi. Ale pojeździłem parę razy i okazało się, że oprócz tego, że śruba pękła, to jeszcze gwint zerwało w tej nakrętce, co trzyma. To zaraz Wam zresztą pokażę. No i co? No tutaj jeszcze dodatkowo skrzywione to wrzeciono. Nic już się z tym nie poradzi. Odciąłem to do końca, zainwestowałem w nowe wrzeciono. W takie właśnie wrzeciono zainwestowałem. Symboliczne pieniążki, bo tylko 75 zł niecałe. Nie przypuszczam, żeby to też jakość tego wrzeciona była rewelacyjna, ale tutaj zespawa się ze starym uchwytem, żeby tam już nie przerabiać. No i może będzie śmigać. A jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. Tutaj ta śruba, która straciła gwint, wygląda właśnie tak. Problem w tym, że tutaj, jeżeli chodzi o całą tą blachę mocowania tego pługa, to ona ma no jeszcze więcej niż tutaj. Ona miała tutaj 36 cm szerokości. Oczywiście na tą śrubę mówię 36. Zobaczcie, ile brakuje. Bo ono też pomaga. A w sumie to on jest nawet bardziej złośliwy niż pomocny. Dokucza bez przerwy. Więc tutaj otwór był 36 mm. Nowa śruba ma ponad 38. No i co? Trzeba było to szlifować od środka. Teraz to nabiłem na sztram. Delikatny luz został.
Pomogło mi nieco innego jak taki kamień na wiertarkę. Okrągły, stożkowy, w zasadzie nie stożkowy, tylko taki kamień walec na wiertarkę. Kręciłem dookoła, ugniatałem. No i 2,5 mm się zeszlifowało. Godzina czasu roboty około. No, jak pomaga. Rękawiczki, ręce zabiera i taki z niego pomocnik. No dobra, idę tam przyspawać i zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądało. Pierwsza część planu już wykonana. Tutaj wykorzystałem ten stary uchwyt, który mocuje się do tego wspornika. Dlaczego stary wykorzystałem? No bo te nasze polskie tutaj wrzeciona nie mają tutaj tego sworznia dłuższego, tylko w tych naszych wchodzi w ucho z dwóch stron. Więc no, skoro nie ma oryginalnego, kupiłem polski, żeby nie kombinować tutaj. Można było oczywiście tutaj tuleję jeszcze jakąś dospawać, no ale po co robić sobie pod górę? Im prostsze rzeczy, tym lepiej. Wykorzystany stary uchwyt, to nic tutaj nie psuje, nie szkodzi, wręcz przeciwnie. Szybko można to zapiąć, umocować. Tutaj jest taka szczelina, taka dziurka. Tutaj się od czasu do czasu powinno polać olejem, żeby to się smarowało. Będzie chodzić. Zaraz przyniosę drugą część, bo już tam ładnie osadziłem ją. Tylko zmocować koło, nasmarować, ewentualnie prysnąć jeszcze sprayem, bo akurat spray kupiłem czarny. No i nic więcej. Można by powiedzieć, że temat jest już zakończony. Koło podniesione do góry. Tutaj wrzeciono założone. Wszystko pomalowałem. Tutaj jeszcze dodatkowo przespawałem ten kąt, po którym ma biec koło. Zrobiłem inny kąt. Przespawałem ośkę, bo troszkę to koło podchodziło tak jakby pod pług i spychało go w prawą stronę. Teraz jest kąt równiutko z płozą. Zobaczcie sobie sami, jak równiutko tutaj teraz będzie to wszystko szło. Wracając do tematu. No tutaj jeszcze jedną zapinkę włożę, ale to w samochodzie została, to już zrobię to sam. Tutaj, tak jak mówiłem, przyspawałem to stare ucho, to mocowanie do wrzeciona. Tutaj Poszerzyłem ten otwór z 36 mm na 38,5. Zamalowałem to wszystko, żeby dobrze się tu sprawowało. No i nasmarowałem olejem. Tutaj dodatkowo jeszcze podkładka, żeby był sztram, żeby było sztywno. Olej poszedł we wszystkie szczeliny. Tutaj jeszcze dałem olej w miejsce, gdzie powinno być smarowanie tego wrzeciona. No i zobaczcie sobie sami. Koło się opuszcza. Wrzeciono ładnie, lekko chodzi. Wszystko prosto spasowane, sztywne. I teraz będzie można sobie regulować głębokość orki. Co tu jeszcze chciałbym dodać? Chyba wszystko w temacie. Dziękuję za uwagę. Cześć!